bo większość naszych braci pojechało w kierunku wschodu do Polski. Ja przyjechałem dzisiaj z Polski. Widziałem ich po drodze. Całe karawany samochodów, które do Polski jechały na święta. I to jest takie fajne dla nich. Halleluja. No. I niech Pan będzie z nimi. Dzieci poszły do tyłu, będą tam się zajmować. Ania ich dzisiaj poprowadzi, to debiut dla niej. Błogosławimy ją, Panie, Ty prowadź jej. Halleluja. Dziękujemy Ci, Panie, przede wszystkim, że jesteś wśród nas, a także i w nas, bo tam to sam powiedziałeś. I że Twoja chwała tutaj będzie widzialna, słyszalna, odczuwalna i Ty włożysz słowa w nasze usta, żebyśmy Ciebie mogli wychwalać, Tobie przynosić cześć i chwałę. Dziękujemy Ci, Panie, że tutaj jesteś. Amen. Żyjemy w takim momencie roku, że ludzie rozmyślają już o Jezusie Chrystusie, co się stało, dlaczego On przyszedł, czy to naprawdę Syn Boży jest, czy nie. Niektórzy w to wątpią. Świat się rozwinął dalej i ludzie mają tam różne wyobrażenia, szukają czegoś duchowego. Właśnie tego duchowego wątka w swoim życiu i często nie mogą znaleźć, bo nie szukają tam, gdzie trzeba, nie? A Słowo Boże dużo mówi nam o naszym Panu Jezusie Chrystusie i, po, i pokazuje nam, po co On tutaj przyszedł. Po to, żeby zbawić świat, żeby zmazać grzech tego świata, żeby pokazać, że będzie wiara. Jest takie pytanie w Piśmie Świętym, czy jak Jezus Chrystus ponownie przyjdzie, czy On znajdzie wierzących, znajdzie wiarę u ludzi. I chciałem na ten temat króciutko referować, bo podczas jazdy myślałem o wielu rzeczach związanych właśnie z tymi czasami. I przyszedł mi taki tekst biblijny, który wszyscy znamy, ale warto nad nim jeszcze głębiej pomyśleć. I zaproponowałbym, żeby otworzyć Ewangelię Marka, rozdział czwarty, od trzydziestego piątego wiersza. Ja przeczytam to tak, że będziemy wszyscy wiedzieć, o, o co chodzi. I tam w trzydziestym piątym wierszu jest taka sytuacja z Jezusem Chrystusem. Wcześniej On rozmawiał ze swoimi uczniami, wykładał im, odpowiadał na ich pytania. I tam jest napisane teraz tak. Tego samego dnia, gdy nastał wieczór, powiedział do nich: przeprawmy się na drugą stronę, na drugą stronę jeziora. I w trzydziestym szóstym, a gdy odprawili tłum, wzięli go ze sobą, tak jak, jak był, tak jak był, w łodzi. Towarzyszyły mu też inne łódki. I co się dzieje? Wtedy zerwał się gwałtowny wicher i fale uderzały w łódź, tak że już się napełniała. A co robił Jezus? A on spał w tyle łodzi na wezgłowiu.
Tutaj burza, fale uderzają, napełniają już łódź, a on śpi. I teraz jego uczniowie zaczęli się bać. Obudzili go więc i mówili do niego: nauczycielu, nauczycielu, nie obchodzi cię, że giniemy? Nie obchodzi cię, że giniemy? Wówczas wstał, zgromił wiatr i powiedział do morza: milcz, uspokój się. I ustał wiatr i nastała wielka cisza. Wtedy powiedział do nich: czemu się tak boicie? Jak to jest, że nie macie wiary? I ogarnął ich wielki strach. I mówili jeden do drugiego, kim on jest, że nawet wiatr i morze są mu posłuszne. Kim on jest, że wszystko jest mu posłuszne. Kim on jest? Wiecie, kim on jest? Na pewno wiecie. On jest Synem Bożym. On jest Bogiem. On jest tym Słowem, które na początku było u Boga i które było Bogiem. Przez Niego zostało wszystko stworzone. Dla Niego, żeby Go wychwalać. I On tutaj przyszedł na ziemię, bo taki był wybór od samego początku. I On się na to zgodził, że przejmie tą ciężkość ludzkości, ten grzech ludzkości, to, co się w życiu człowieka nie udaje, że te choroby ludzkości, wszelkie odczucia, wszelkie emocje, że On to przejmie na siebie i poniesie na krzyż. I zapłaci za to po to, żeby człowiek mógł się przemienić, żeby człowiek mógł powstać na nogi, jak to się mówi. Nawet morze i wiatr są mu posłuszne. To są takie wzorce wszystkich ciężkich sytuacji, które przychodzą do naszego życia, gdzie my myślimy, że się już topimy, że sobie nie damy rady, że nie potrafimy, że już umrzemy, że już upadniemy, już się nie podniesiemy, już nie wiemy, co zrobić. Chcielibyśmy tylko uciekać, boimy się, krzyczymy. I tutaj jest Jezus. Jak żeśmy czytali, On leżał na wezgłowiu i spał. Łódź się zalewała, podskakiwała na tych falach, dół i góra, dół i góra. Niektórzy być może nawet już wymiotowali i tak dalej. Nie? A On na spokojnie, pełny pokój sobie. To jest jedna rzecz, którą Jezus Chrystus przyniósł do naszego życia.
Pokój. On mówi, mówił do swoich uczniów, jak odchodził, mój pokój daję wam. Nie ten pokój, który daje świat, ale mój. I ten pokój pomaga przejść przez wszystkie takie sytuacje. Bo te sytuacje są tylko po to, żeby nas wystraszyć. Te wszystkie okoliczności, które mogą powstać w naszym życiu, są po to, żeby nas zastraszyć, żeby odwrócić naszą uwagę od Jezusa Chrystusa. Żeby odwrócić naszą uwagę od tego, a to jest też ważne, żeby zauważyć, kim, kim my naprawdę jesteśmy. Jaka jest nasza tożsamość? A nasza tożsamość jest, jest powiązana z Jezusem Chrystusem. Z Nim, na zawsze, wiecznie. Dlatego jest tak ważne, żeby mieć własną relację z Jezusem Chrystusem. My nie możemy przyjść do, do Boga. Jezus Chrystus powiedział, nikt nie przyjdzie do Ojca, jak tylko przeze mnie. My nie możemy przyjść do Ojca sami, tylko przez Jezusa Chrystusa. Trzeba nawiązać z Nim relację. I On nam objawi Ojca, swego Ojca, którym jest w jedności, a także z Duchem Świętym. I On po to przyszedł, żeby nam to pokazać, że nie jesteśmy straceni. Że Adam i Ewa zawalili, ale On teraz przyszedł, żeby wszystko uregulować, żeby za wszystko zapłacić, żeby wszystko wymazać, żeby wszystko stało się otwarte, żeby wszystko działało teraz w nas, ku nam. Dobrze. Przedtem działało to źle, człowiek nie miał szans wyjść ze swojego grzechu, a Jezus uwolnił ludzkość od grzechu. Otworzył więzienie, otworzył drzwi więzień. Sam o tym mówił. Łukasza można to przeczytać w czwartym rozdziale, jak stanął w synagodze i powiedział, że to, co on czyta z, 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 z Izajasza, że po to przyszedł na ziemię, aby uwolnić tych związanych więźniów, że to słowo wypełniło się właśnie wtedy. Sam to powiedział. Za to chcieli, chcieli go od razu ukamionować. Ale może być tak w naszym życiu, że nawet jak Jezus w naszej łodzi jest, to nie, nie unikniemy niektórych sytuacji, które powstają w życiu, które potrafią nas zastraszyć. Ale On jest z nami i wtedy to, co nie potrafimy, to potrafimy tylko z Nim zrobić. Możemy przyjść do Niego, zawołać: Panie, ratuj, pomóż, albo opowiedzieć Mu, co mamy na sercu, co mamy na duszy. Panie, do tej pory żyłem tylko dla siebie. Do tej pory wszystko mi się nie udawało. Do tej pory nie miałem Nie miałem żadnego szczęścia, można powiedzieć w cudzysłowie, w stosunkach międzyludzkich. Do tej pory nie potrafiłem być dobrym ojcem, nie potrafiłem, nie potrafiłem być dobrą matką, siostrą, ma- mamą, tatą i tak dalej. Dzieckiem nie potrafiłem być dobrym. Albo nic mi się nie udaje, wszystko się w moim życiu psuje, małżeństwo się rozwaliło, mam długi, jestem pijakiem, jestem uzależniony. To są wszystkie takie sytuacje, które mogą wejść w życie człowieka i widzimy to na zewnątrz. Widzimy to też w nas, bo my kiedyś też byliśmy tacy, że byliśmy uzależnieni, że mieliśmy rozwalone rodziny. Nie wszyscy, ale jest przykładów tutaj dość wśród nas. I Bóg nas wyciągnął z tego dołka, do którego wpadliśmy, gdzie nie mogliśmy się z niego wydostać. Ale On był wierny, usłyszał nas głos, nasz głos i dokonał tego. Nieraz trwało to lata, ale On zwyciężył. I teraz tutaj razem z uczniami, oni siedzą tam w tej łodzi, widzą, nauczyciel śpi, a oni w takim strachu, że już wytrzymać nie mogą, nie? Już zaczęli krzyczeć i mówić, nawet wyrzucać mu: nauczycielu, nie obchodzi cię, że giniemy? Obchodzi go. Obchodzi go. Bo my znamy tą historię, którą on odpowiadał, jak jedna owca zaginie, to pasterz zostaje dziewięćdziesiąt dziewięć, które są pewne i w bezpieczeństwie, i idzie za tą jedną, żeby ją odnaleźć, uwolnić, wziąć na ramiona, położyć sobie tutaj na barkach i przenieść ją przez te wszystkie, przez te wszystkie dziury, chwasty i przynie, przyprowadzić ją z powrotem do stada, do stada. I on to czyni. Wiemy też to ze swojego życia. I oni tutaj nagle, jak tak zareagowali, to Jezus mówi do nich: czemu się boicie? Czemu się boicie? Można dopowiedzieć, przecież ja jestem z wami tutaj. Nie macie się czego bać. Przypominamy sobie może Jaira, którego córka umarła. On był przełożonym synagogi i on szedł z Jairem. On przyszedł, Jair przyszedł do niego i prosił go o to, żeby uzdrowił jego córeczkę, która jeszcze była, jeszcze żyła. No i Jezus poszedł z nim. I w drodze przyszła jeszcze ta kobieta, która dwanaście lat miała krwotok. Podeszła do niego, dotknęła się jego szaty, została uzdrowiona.
To zatrzymało się trochę. Także dzień się dalej, był dalej, ten dzień był już po prostu coraz późniejszy. Nagle przychodzą po tym uzdrowieniu tej kobiety ludzie z jego domu i mówią, już nie, nie, nie musisz prosić nauczyciela, bo twoja córeczka zmarła. I reakcja Jezusa Chrystusa była wtedy od razu do tego Jaira, mówi tak: nie bój się, tylko wierz. I wszystko jedno, jaka sytuacja do naszego życia przyjdzie. Zawsze Jezus mówi do nas, nie bój się, tylko wierz. Nie bój się, tylko wierz. Słowo Boże często powtarza, bo sprawiedliwy będzie żył z wiary. No i wiemy, co się stało z jego córką, z córką Jaira. Jezus wygonił tam wszystkich tych zawodzących, nawet śmiejących się z tego, bo powiedział, przecież ona tylko śpi. Podszedł do niej i ona powstała z martwych. Dał jej rodzicom. Była wielka radość. A tutaj Jezus powstał w łodzi i mówi do fali, mówi do błyskawicy, mówi do nawałnicy. Cisza! Co się dzieje? Pokój. Wzburzone jezioro, a tutaj nagle tafla wody. Nawet nie widać żadnego ruchu. Jezus, przychodząc do naszego życia, uspokaja nasze życie. On mówi, cisza, pokój. I to nastaje. On powiedział, jak odchodził, że na świecie będziemy mieli bardzo dużo, że nie bardzo, on powiedział, że będziemy mieli dużo ucisków. Ale nie bójcie się, mówi. Ufajcie mi, bo ja zwyciężyłem świat. I to jest to, co my głosimy, że Jezus, On to sam powiedział, Jezus powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. I to głosimy, że On jest tylko drogą, On jest tylko prawdą, On jest życiem. I że bez Niego nie potrafimy znaleźć rozwiązania. My po, my po prostu myślimy często tylko na poziomie ludzkim, na poziomie duszy. A jest jeszcze ta wyższa sfera, duchowność. Pismo Święte nam pokazuje, że jesteśmy duchem, że mamy duszę i mieszkamy w ciele.
I to właśnie, to właśnie zrobił Jezus Chrystus, umierając za nas, że otworzył nam drogę, która była do tej pory zamknięta, żeby wejść w stu procentach w, duch, w duchowność. Żeby stać się istotą duchową, żyjącą tutaj w ciele na ziemi, mającą duszę. A w przyszłości, jak to ciało będzie musiało powrócić do prochu, staniemy się, przejdziemy, nie staniemy, bo jesteśmy, przejdziemy do życia w duchu, w sferze duchowej, razem z Nim, na wysokościach niebieskich. Teraz jak potrafimy łączyć się w duchu z Bogiem, bo tak też jest powiedziane w Piśmie Świętym, że prawdziwi chrzciciele chrzczą Boga w duchu i w prawdzie. Teraz potrafimy już mieć taki fajny wgląd i modlimy się zawsze o to, że niech się dzieje, dzieje wola Boża jak w niebie, tak i na ziemi. W niebie jest wszystko uregulowane. Zły został stamtąd zrzucony. Jest tutaj skoncentrowany na, na ludziach. Tutaj na ziemi. I właśnie wprowadza. Często my jesteśmy też odpowiedzialni za to, bo otwieramy drzwi, przez które takie rzeczy się dzieją. I podejmujemy decyzje, które są ciężkie dla nas, które mają ciężkie później konsekwencje. Dziękuję, tego słowa brakowało. Konsekwencje w naszym życiu i myślimy sobie o kuchni. Za każdym razem coś się dzieje nie tak. Decyzje, które podjąłem, nie mają sensu. Wprost przeciwnie. Wpychają mnie w nowe, w nowe jakieś sytuacje, z którymi sobie nie potrafię dać rady. A teraz możemy tak jak Jego uczniowie przychodzić do Niego i wołać. Przypomnijmy sobie tą sytuację też z łodzią, z apostołem Piotrem, późniejszym apostołem Piotrem. Jezus przychodzi w środku nocy, idąc po jeziorze, po wodzie. Uczniowie są przerażeni, w łodzi znowu jakaś postać, jakiś, nie wiem, upiór, być może myśleli, idzie tam po tego. A Jezus mówi, to ja jestem. I Piotr się pyta, czy on przy, może przyjść do niego. On mówi, chodź. No i robi te pierwsze kroki w wierze. I się mu udaje i nie tonie. I nagle przychodzi taka fala, o której tutaj jest mowa, nie? Nawałnica. I zwraca uwagę na nią, wystraszył się i zaczął tonąć.
Jezus wtedy też powiedział, że On był człowiekiem słabej wiary w tym momencie. Ale jak zawołał Piotr, ratuj Panie, On go złapał i wyciągnął z toni. Także On, naprawdę Jezus jest wierny. Nawet widząc naszą, naszą słabość, naszą niewiarę, On jest tym, który wyciąga rękę. Dlatego bardzo ważne jest też zrozumieć, jak to jest, że nie macie wiary. Tutaj w czterdziestym wierszu. Jak to jest, że nie macie wiary? To pytanie warto sobie zadać. Sytuacja, gdzie nie mieliśmy tej wiary. Każdy wie, w którym momencie mu zabrakło wiary. Jak to jest, że nie miałem w tym momencie wystarczająco wiary, że uciekłem, odwróciłem się i poszłem. Albo nie wypowiedziałem, zapomniałem wypowiedzieć słowa mocy, które nam daje Duch Święty. I nie stało się tak, bo modliłem się za kogoś i nie widzę wyniku. I zaczynam od razu się chwiać w sobie, być niepewnym, no, dlaczego się nie stało. A tutaj trzeba, tutaj trzeba wytrwałości też. Bo w tym momencie, jak my wypowiadamy z wiarą słowa, to to się dzieje. A często jest tak, że my się codziennie o to samo modlimy. Panie, zrób to, zrób to, zrób to, zrób to. I to jak On ma to zrobić? Jak ty powiedziałeś raz, że prosisz na przykład o to, żeby On ci pomógł znaleźć nową pracę, powiem tylko inny przykład teraz, nie? To już nie musisz go na drugi dzień o to prosić. Bo jeżeli po raz drugi o to prosisz, to pokazujesz znowu swoją niewiarę. No bo po co, po, po raz drugi, po co, o, co, o to samo prosisz? Przecież on to usłyszał. A Jezus powiedział, o cokolwiek mnie prosić będziecie, to wam uczynię. Dlatego, jeżeli prosiliśmy o, o coś, to prośmy tylko raz. Wypowiedzmy nasze prośby. A później dziękujmy za nie. Nie? To jest taki klucz. Dziękujmy. I to się sprawdza. Ja tu jestem najlepszym tego przykładem. To się sprawdza. Modlisz się raz i dziękujesz. Ja też dziękowałem. Jak się za Andrzeja modliłem. Codziennie później dziękowałem, powiedziałem, Panie, ja wiem, dziękuję Ci, że Ty tego dokonałeś. I On dokonał tego. Andrzej jest chodzącym świadectwem. Alleluja. Tylko taki jeden z wielu przykładów.
Czyli ufajmy Panu, bo On mówi, ja przezwyciężyłem świat. On tego dokonał, my po prostu ściągamy do naszego życia to, co zostało dokonane na krzyżu. On już nas wtedy uzdrowił, ale jeżeli nie będziemy żyć w tej wierze i w tej pewności i dziękować za to, że to się wtedy stało, to to nie może wejść do nas, nie może wejść do naszego życia. Warto się nad tym zastanowić. Bo On powołał nas wszystkich. On nie chce, żeby w ogóle jakikolwiek człowiek zmarł. On umarł za każdego człowieka. Zapłacił tą najwyższą cenę za każdego. I On powiedział, chodźcie do mnie wszyscy. On nie robił wyjątku. Wszyscy. I ci prości ludzie przychodzili. Ci chorzy przychodzili. A ci, co myśleli, że oni tego nie potrzebują, stali na boku i naśmiewali się. Później go prześladowali, aż w końcu doprowadzili do tego, że został zabity. Że zawisł na krzyżu. Dlatego warto naprawdę nad tymi słowami, jak to jest, że nie macie wiary, się zastanowić. I prosić, tak jak ten jeden ojciec syna, który był epileptykiem, miał ducha nieczystego, przyszedł do Jezusa i prosił go. A Jezus odpowiada, dla wierzącego jest wszystko możliwe. A on od razu krzyczy, Panie, pomóż mojej niewierze. I on, ale on okazał teraz wiarę, bo zwrócił się do tego właściwego i mówi, Panie, pomóż mojej niewierze. Pomóż temu, co we mnie nie ma, co jeszcze nie mam. Ale ty, jak mi ty mi w to, tym pomożesz. No i co Pan zrobił? Dokładnie to. Pomógł mu. Jego syna uzdrowił. Demona wypędził. Alleluja. I tak jest w naszym życiu. Nieraz może w niektórej sytuacji nie mamy tej wiary. To zawołajmy. Panie, ufam Ci, pomóż mojej niewierze. Wzmocnij. Dlaczego możemy Go o to prosić? Bo On powiedział, Słowo Boże mówi, jest to zapisane, że On jest początkiem naszej wiary i dokończycielem naszej wiary. O tym trzeba pamiętać, że to nie z nas, że jest ktoś, który, no, który jest Panem Panów, Królem Królem, Królów, naszym mistrzem, Zbawicielem świata, tym, który, który wiele ludzi z martwych wzbudził, który wszystkich uzdrowił, którzy do Niego przychodzili. Wszystkie, a to były nieraz tłumy. I On to czyni do dziś, używając swoich sług. Nieraz przychodzi do ludzi prosto.
Do tych, którzy gdzieś na, w odosobnieniu żyją, albo jeszcze w ogóle o nim nie słyszeli. On przychodzi do ludzi. Albo żyją w jakimś kraju, gdzie, gdzie w ogóle y, wiara chrześcijańska nie jest dozwolona. Nie? Są tacy, takie kraje, gdzie jest zakaz. Na przykład w krajach muzułmańskich. Ostatnio, nie ostatnio, trochę dłużej temu czytałem o takim egipskim y, szefem policji, który przed laty y, miał takie przeżycie. On był takim bardzo mocnym prześladowcem i jako szef policji musiał też przeciwko chrześcijanom powstawać i przeciwko nim, ale nie, nie potrzebuję, dziękuję. Przeciw chrześcijanom po prostu pracować. I kiedyś wrócił do domu, miał otwarte okno, bo tam ciepło jest w Egipcie, i nagle przez okno wpadło Pismo Święte do niego. No i leży na stole. On podchodzi, o, patrzy, Pismo Święte jak, jak poparzony. Wyrzucił z powrotem. Nie? I nagle wraca to Pismo Święte znowu przez okno. On wychodzi, patrzy, nie ma nikogo. I znowu wyrzucił. I tak chyba trzy, cztery, pięć razy. Nie? I to Pismo Święte zawsze wracało z powrotem. I w końcu zaczął czytać. I nawrócił się. I stał się naśladowcą Jezusa Chrystusa. W taki sposób Bóg dociera do ludzi, do których my być może nie możemy docierać. Naprawdę wielkie rzeczy Bóg czyni. Duch Święty jest wszędzie. Powiedziano, że został wylany na wszelkie ciało. I On pracuje nad każdym. Jezus Chrystus powiedział, że On właśnie przekonuje nas o grzechu, sądzie i sprawiedliwości. Grzech, sprawiedliwość, sąd. Taka jest kolejność. Najpierw pokazuje nam, że sami nie potrafimy tego grzechu unieść, że musimy być uwolnieni od tego grzechu. A później pokazuje nas, nam, że przez Niego zostaliśmy usprawiedliwieni, bo Jezus Chrystus zapłacił. Jego krew zmazała wszystko. Nasze szaty zostały wybielone w, w Jego krwi. A o sądzie ten, który okłamał ludzkość, który chciał ludzkość całkowicie zniszczyć, został już osądzony i zrzucony z nieba. On nie ma nic do powiedzenia. Klucze śmierci zostały mu odebrane. Jezus Chrystus o to zadbał. Tak, Panie, dobrze jest o tym pomyśleć, porozmawiać.
I Ty jesteś tym, który dokonuje tego. I pragniemy, żeby to dokonywało się w życiu każdego człowieka. Posyłaj nas tam, stawiaj nam ludzi na drodze, którzy potrzebują Twojego uwolnienia, Twojej miłości, którzy potrzebują przemiany w ich życiu. Bo my wiemy, że Ty wyciągasz z najgorszych sytuacji. Nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko jedno, jak głęboko upadli, albo w jakiej beznadziejnej sytuacji są. Tak jak na przykład ten mężczyzna ze, Szwaj- ze Szwajcarii, który, na którego tylko czekała śmierć. Ty dokonałeś przemiany. Ty dokonałeś tego cudu, który dla ludzi jest cudem, a dla Ciebie to jest normalnością. Przeniosłeś go ze śmierci do życia. I dziękujemy Ci za to, że Ty to czynisz. Tak samo uczyniłeś to z nami. Doznaliśmy Twojej miłości i Twojej przemiany. I chcemy to dalej, dalej nieść. Niesiemy to dalej. Żeby Twoje imię było ponad wszystkim. Żeby Twoje imię wyzwalało, uwalniało. I dziękujemy Ci, Panie, że Ty jesteś tym, który pierwszy do nas przyszedł, który nas wybrał. Nie my przyszliśmy do Ciebie, tylko Ty przyszedłeś do nas. Po to, żebyśmy zauważyli, zobaczyli światło tego świata. Alleluja. Dziękujemy Ci, Panie. I błogosławimy ten wieczór w Twym imieniu, Jezus. Amen. I teraz będzie dobry moment, ale najpierw zakończymy.